Cześć kochani. Czym jest medytacja? Różne źródła różnie mówią o medytacji, a najistotniejsze są te dostępne. Na przykład żywi ludzie, którzy wiedzą, co mówią. Jest dużo tradycji duchowych, które dają jakieś wyobrażenie na temat medytacji, ale jakoś to sobie w głowie trzeba ułożyć, żeby móc się orientować, widzieć, co jest celem. Dobra medytacja działa mniej więcej jak wyspanie się, że konsolidując wszystko to, co dla was jest ważne, wszystkie uświadomienia, sygnały, zwroty akcji w waszej uwadze, spowodowane tym, co jest dla was ważne, układa się w waszej głowie. Układa się tak, że wszystko jest pogodzone, że z trójcy ciało, umysł, duch stajecie się jednym, gdzie koherencja jest normalna, gdzie umysł współpracuje, gdzie przywiązanie do ego przestaje być potrzebne, gdzie stany konieczności, wymuszeń, przestają wymuszać, miotać się na lewo i prawo. Nie ma wątpliwości, są drogi. Drogi do celu, stały kierunek, duchowo stały. Jeśli jesteście w tradycji, gdzie jest powiedzmy jakiś guru, nauczyciel silny, to dobra medytacja powinna produkować co jakiś czas jakieś zastanowienia, coś, co tego nauczyciela mogłoby zchallenge'ować. I wręcz niektóre pytania trzeba zadać nauczycielom, żeby zobaczyć, co czym jest, a co czym nie jest. Takie duże tradycje duchowe to jest jakiś sposób wyskalowania praktyki duchowej. Trochę jak w przemyśle, gdzie jak wyskalujesz dobrze biznes, to masz dużo kasy. Tylko tutaj szuka się takiej optymalnej korzystności dla ucznia, przy czym najbardziej optymalne jest osobiste prowadzenie, osobisty kontakt. I warto mieć włączoną nawigację, kiedy z tych uogólnień można schodzić do jeszcze bardziej indywidualnego zrozumienia, kiedy wskazówki początkowe stają się ograniczeniami.
Także życzę wam takich medytacji, w których doznajecie rozluźnienia i przejścia w ten inny stan myślenia z sercem, gdzie wy stajecie się źródłem wskazówek i rozwiązań, gdzie wiecie, jak zarządzać stresem na takim poziomie, że przeprogramowujecie stan, swoje ciało, gdzie z łatwością sobie odpowiadacie na pytania i uruchamiacie procesy rodzaju co jest już nieaktualne, jaki jest nowy optimum. Bo w nas istnieją pewne mechanizmy, które zostały stworzone w odpowiedzi na specyficzną sytuację w przeszłości, która się wdrukowała w nas tak niskopoziomowo. I umiejętność przeprogramowania na tym poziomie to jest prawdziwa wolność. A wiara wasza w to, że umiecie to zrobić na coś lepszego, to jest wolność. Jak mówię wiara, to nie mylić z nadzieją. Nadzieja to jest jak zaczynacie afirmować, macie nadzieję, że te afirmacje wam pomogą. A jak jesteście już u końca afirmacji, to już jest wiara, to jest pewność, że wiecie, czego chcecie, że wiecie, co jest dla was ważne, jest dla was oczywiste, że po prostu zapłacicie za to cenę, a cena jest lekka, radosna, warta swojej ceny. Życzę wam, kochani, odnalezienia tego, co was karmi, co karmi was całego. Życzę wam dogadania się z rozproszeniami. Życzę wam wiary w skupienie, swoje planowanie, dostrzeżenie, że naturalnie prowadzenie ma miejsce, niezależnie od waszej wiary, tradycji, przekonań. Może to jest wasze własne prowadzenie, może to jest prowadzenie Boga, a może u was Boga nie ma. Wiara w to, że naturalnie wzrastacie i uporządkowanie naturalnie ma miejsce. Organicznie, akceptacja naszej organiczności to jest akceptacja naszego miejsca i czasu. To jest wzięcie odpowiedzialności za to, że jestem w specyficznym miejscu, w specyficznym momencie, w moich specyficznych możliwościach. Ale wszystko, gdzie, jak, kiedy jestem, jest dla mnie. Służy mojemu dobru.
Życzę Wam łatwości przechodzenia między trybami z korzyścią dla Was. Życzę Wam, by Wasza droga do medytacji, prawdziwej medytacji głębokiej, prawdopodobnie z medytacją na temat, gdzie to reprezentuje wyższe myślenie, aż do medytacji bez tematu, o której lepiej nie narzucać, czym jest, czy nie jest. No, poezja już lepiej się sprawdza. To są stany, w których przywiązanie do myślenia wręcz jest warunkiem, by móc wchodzić w medytację bez tematu. No coś się już dłuży to nagranie. Do brzegu. Życzenia były. Jak macie jakieś pytania, które są dla was ważne, to piszcie w komentarzach. Są dla was. Mówił Waldek z dekretów z tej ziemi.